Świat ostatnich lat to czas nieustannych napięć, co doskonale mogliśmy zaobserwować w 2023 roku, który okazał się być najlepszym dowodem na to, że nie tylko Europa, Bliski Wschód czy Afryka borykają się z problemami, które w XXI wieku teoretycznie nie powinny mieć miejsca. A jednak wydarzenia takie jak wojna na Ukrainie oraz szeroko pojęte problemy gospodarcze wiążące się z nią stały się faktem i istną piętą achillesową dla wielu europejskich rządów. Okazuje się, że nasz współczesny świat jest niczym system naczyń połączonych, którym problemy jednych państw oddziaływują na inne, nawet jeśli one są odległe od siebie w aspekcie geopolitycznym, gospodarczym lub kulturowym. Dlatego to, co obserwujemy na kontynencie europejskim lub Bliskim Wschodzie, jest równie ważne jak to, co dzieje się w Tajwanie, Korei lub dawnej Birmie oraz innych azjatyckich krajach. W skrócie, niestabilność i problemy w południowo-wschodniej albo środkowej Azji mogą mieć często i mają istotne konsekwencje, które sięgają także Europy i, co zrozumiałe, tym samym Polski.
Mam nadzieję, że Polska stanie się taką swoistą bramą do Europy nie tylko pod tym względem symbolicznym, ale przede wszystkim także faktycznie pod względem gospodarczym, że będą realizowane wspólne inwestycje, że będzie realizowana współpraca, która umożliwi wykorzystanie naszego potencjału portowego.
Współzależność państw i globalne wyzwania wymagają skoordynowanych działań na arenie międzynarodowej, by skutecznie rozwiązywać problemy i dążyć do globalnego bezpieczeństwa, pokoju i stabilności. Dziś więc przeanalizujemy, dlaczego bardzo napięta sytuacja między Tajwanem a Chinami, czy też agresywna polityka Kim Jong-una oraz już trwające konflikty w południowo-wschodniej Azji mogą się okazać prawdziwym problemem dla USA i Europy.
Musimy zawrzeć głębsze i szersze, pragmatyczne porozumienia, łącząc nasze strategie rozwoju i uzupełniając aktywa. Celem jest budowa korytarza transportowego. Musimy skupić się na infrastrukturze transportowej poprzez współpracę opartą na produktywności.
Zanim na dobre rozpoczniemy dzisiejszą analizę, chciałem Wam gorąco podziękować za wszystkie suby, łapki w górę i budujące komentarze. W ramach wsparcia zapraszam Was również do naszego sklepu, gdzie znajdziecie najnowszą kolekcję autorskich plakatów z ramkami w stylu japandi oraz paryskim i unikalne plakaty miast, a konkretnie mowa o kolekcji Pastelowa Rzeczywistość. Oprócz tego w sklepie znajdziecie nasz najlepiej sprzedający się klasyk, czyli grę planszową Globalista, której zostało naprawdę niewiele egzemplarzy. A teraz, nie przedłużając, zobaczmy, jak na naszych oczach zmienia się geopolityczne oblicze współczesnego świata. Zapraszam.
Ciągłe napięcia w południowo-wschodniej Azji i przepychanki na Morzu Południowochińskim lub szerzej Pacyfiku stanowią nie tylko lokalne wyzwania, lecz również mają ogromny wpływ na państwa europejskie takie jak Polska, Niemcy, Francja czy Wielka Brytania. Choć generalnie brak stabilności w tej części Azji ma ogromny wpływ na globalną gospodarkę, co pokazały problemy dotyczące ograniczeń i zmian w łańcuchach dostaw podczas pandemii. Należy podkreślić, że to nie tylko odległe zawirowania geopolityczne, ale element globalnej układanki, której zmiany często mają daleko idące skutki polityczno-gospodarcze dla naszego globu. Państwa zlokalizowane we wspomnianych obszarach Azji są bowiem w dzisiejszych czasach kluczowym partnerem handlowym dla europejskich potęg gospodarczych, do których coraz częściej zaliczana jest również Polska. Tak, dobrze słyszeliście, Polska. Dzieje się tak chociażby z powodu wzrostu znaczenia geopolitycznego w obliczu trwającej wojny na Ukrainie i kontraktów zbrojeniowych zawartych przez poprzedni rząd, a które ponoć nadal mają być kontynuowane. Ale także ze względu na rosnące z roku na rok znaczenie gospodarcze naszego kraju na arenie międzynarodowej. Należy zatem pamiętać, że we współczesnym świecie kraje europejskie utrzymują z regionem azjatyckim liczne i istotne kontakty polityczno-gospodarcze, a wszelkie odstępstwa w aspekcie łańcuchów dostaw czy inne negatywne czynniki, w tym konflikty militarne, wpływają bardzo źle na globalne rynki, co bezpośrednio dotyka europejskie firmy, także polskie.
Tutaj zasadniczym pytaniem jest, co z tymi klasycznymi branżami się stanie i to jest tak naprawdę wyzwanie, tak? Czyli jak bardzo ucierpi ten nasz klasyczny przemysł i czy są szanse, albo czy były szanse i czy były możliwości, żeby go w jakiś sposób obronić.
Problemy w południowo-wschodniej i środkowej Azji obejmujące obszary takie jak Tajwan, Korea Północna i Południowa, Mjanma, czyli dawna Birma, czy też Chiny, nie są jedynie odległymi wydarzeniami, lecz mają potencjał wywołania fal wstrząsów, które docierają aż do europejskich bram. Oto kilka niezwykle istotnych powodów mających wpływ na europejskie kraje, w tym nieco blednące potęgi gospodarcze, jak Niemcy, Francja czy Wielka Brytania, ale i inne kraje naszego kontynentu. We współczesnym świecie łańcuchy dostaw i możliwości produkcyjne są ze sobą tak ściśle powiązane, że wiele europejskich firm zależy od stabilności w regionie azjatyckim. Najlepiej pokazały to wspomniane zawirowania związane z okresem covidowym, a także wojna na Ukrainie, która spowodowała ich niemałe zakłócenia. Tym bardziej, że przed aneksją Krymu oraz momentem rozpoczęcia przez Rosję pełnoskalowej inwazji w lutym 2022 roku Ukraina zyskiwała strategiczne znaczenie jako kluczowy punkt tranzytowy, głównie dzięki dostępowi do Morza Czarnego i Azowskiego. To położenie geograficzne wpłynęło na jej udział w transporcie morskim z Azji Południowo-Wschodniej i Środkowej, w tym Chin, Korei Południowej, Tajwanu i wielu innych. Ukraińskie porty odgrywały wówczas bardzo istotną rolę w łańcuchach dostaw, w tym z państw azjatyckich. Zwłaszcza ważne były te nad Morzem Czarnym, które w pewnym momencie były kluczowym punktem na trasie tranzytowej ogromu różnych towarów, w tym ropy naftowej i gazu, co zresztą zdecydowanie nie podobało się kremlowskim władzom. Port w Odessie był na przykład wykorzystywany do przeładunku i transportu surowców energetycznych oraz towarów typowo handlowych na kontynent europejski. Równie istotne były porty na Morzu Azowskim, czyli północnej części Morza Czarnego, takie jak Mariupol w obwodzie donieckim czy Berdiańsk w obwodzie zaporoskim. Położenie wspomnianych trzech portów umożliwiało Ukrainie obsługę handlu morskiego i kontenerowego, co mogło wpływać na znaczący udział procentowy w globalnych łańcuchach dostaw. To może nam najlepiej uświadomić, dlaczego Rosja za wszelką cenę chciała odzyskać Krym i czemu tak zaciekle atakowała miasta portowe, chcąc odciąć Ukrainę od dostępu do Morza Czarnego i zachwiać łańcuchami dostaw, aby pokazać Polsce lub szerzej Europie Zachodniej, kto tu dyktuje warunki. Między innymi dlatego problemy związane z konfliktem za naszą wschodnią granicą, jak i niestabilność polityczna tycząca się państw południowo-wschodniej oraz centralnej części Azji mogą wciąż stanowić jeden z priorytetów w planach Władimira Putina lub ogólnie Kremla, by spowodować jeszcze większe problemy w Europie, ale i innych częściach naszego globu. Można, a nawet trzeba przyjąć, że wspomniane tereny Azji są kluczowym obszarem dla globalnego bezpieczeństwa gospodarczego. Stabilność tego obszaru ma wpływ na dostępność szerokiej gamy surowców, ale przede wszystkim dostaw półprzewodników i mikroprocesorów, niezbędnych dziś niemal we wszystkich gałęziach przemysłu na całym świecie. A ewentualne zakłócenia mogą wpłynąć także na gospodarki europejskich państw, jak na przykład fundamentalny dla Niemiec przemysł motoryzacyjny. Ale co gorsza, w przypadku prawie każdego europejskiego państwa, nawet na bezpieczeństwo narodowe. Dlaczego? Chociażby z tego powodu, że w erze uzależnienia współczesnego świata i jego sprawnego działania od zaawansowanych technologii i elektroniki, półprzewodniki oraz mikroprocesory są wręcz na wagę złota. W szeroko pojętym interesie geopolitycznym Europy i USA leży więc bezpieczeństwo i stabilna sytuacja Półwyspu Koreańskiego, ale i innych państw azjatyckich. Rozpatrując to w aspekcie agresywnej polityki, jaką od lat prowadzi Północna Korea rządzona przez Kima, który to bardzo zacieśnia stosunki z Putinem, śmiało można powiedzieć, że ten region to prawdziwa beczka prochu, do której eksplozji wystarczy jedynie iskra. Między innymi z tego powodu sytuacja w tej części Azji stanowi potencjalne zagrożenie dla globalnego bezpieczeństwa.
Państwa europejskie wspólnie ze Stanami Zjednoczonymi angażują się w dialogi międzynarodowe, tym bardziej, że ewentualny konflikt mógłby mieć daleko idące konsekwencje dla równowagi światowej. Sama tylko Korea Południowa to prawdziwy potentat w dziedzinie elektroniki i nowoczesnych technologii, ale także ważny gracz na rynku motoryzacyjnym i zbrojeniowym. Równie ważnym dostawcą na rynku technologicznym jest Tajwan, uchodzący za jednego z największych producentów elektroniki na świecie i lidera w produkcji układów scalonych, półprzewodników i mikroprocesorów. Oczywiście nie możemy przy tym wszystkim zapomnieć o Chinach, zalewających swoimi produktami cały świat i z aspiracjami do przejęcia pałeczki globalnego hegemona od Stanów Zjednoczonych.
Chiny są liderem w produkcji różnych produktów elektroniki konsumenckiej, takich jak smartfony, telewizory, sprzęt audio i wiele innych. Firmy takie jak Huawei, Xiaomi i Oppo są znane na całym świecie. To jeden z największych producentów tekstyliów i odzieży na świecie. Chiny są również liderem w produkcji stali, cementu i innych produktów przemysłowych i zarazem największym rynkiem budowlanym na świecie, co wpływa na produkcję materiałów budowlanych.
Właśnie dlatego rosnące w ostatnich latach napięcia na kontynencie azjatyckim czy na Pacyfiku, tym Morzu Południowochińskim, mogą doprowadzić do poważnej eskalacji niechcianej z pewnością ani przez USA, ani tym bardziej przez Europę, bo wówczas ważniejsza dla Stanów może okazać się Azja, a to mogłoby zdecydowanie ośmielić Rosję Putina do drastyczniejszych posunięć na naszym kontynencie. Musimy mieć jednak świadomość, że znaczenie Pacyfiku, a szczególnie Morza Południowochińskiego, znajdującego się w zachodniej części Oceanu Spokojnego, jest niezmiernie ważne zarówno dla Amerykanów, Azjatów, jak i Europejczyków. Strategiczne znaczenie przypisuje się przede wszystkim jego położeniu geograficznemu, co czyni go jednym z najbardziej ruchliwych i najważniejszych szlaków żeglugowych na świecie. Kluczowe są tu cieśnina Malakka, cieśnina Sundajska i cieśnina Lombok. Umożliwiają one tranzyt ponad 50% światowego handlu. Co więcej, te drogi wodne służą jako kluczowe szlaki energetyczne dla krajów Azji Wschodniej, umożliwiając transport ropy i gazu ziemnego z Zatoki Perskiej. W rezultacie, tak jak wspomniałem, Morze Południowochińskie ma duże znaczenie geopolityczne i geostrategiczne dla Chin, krajów Azji Wschodniej, ale i Stanów Zjednoczonych, równie istotną rolę odgrywając dla Europy. Ponadto region posiada potwierdzone zasoby ropy i gazu. Ze strategicznego punktu widzenia znaczenie geograficzne polega na tym, że ktokolwiek osiągnie dominację nad Morzem Południowochińskim, ma wpływ na przyszłą trajektorię regionu Indo-Pacyfiku. Złożoność sytuacji na Morzu Południowochińskim jest więc wieloaspektowa i obejmuje spory terytorialne o wyspy, skały, a nawet rafy. Co więcej, toczone są również spory o zasoby pochodzące z wód i dna morskiego, a także te dotyczące praw do celów gospodarczych lub wojskowych. Oczywiście w zawiłościach mających na celu dochodzenie swoich praw uczestniczy głównie 6 krajów: Chiny, Tajwan, Wietnam, Filipiny, Malezja i Brunei. Do tej grupy w pewnym stopniu można zaliczyć także Indonezję ze względu na jej pokrywające się roszczenia morskie z Chinami. Roszczenia Pekinu obejmują w zależności od szacunków od 60 do 90% wód Morza Południowochińskiego. Biorąc więc pod uwagę fakt, że chińskie interesy na Morzu Południowochińskim są w większości przypadków sprzeczne z interesami innych, Pekin konsekwentnie realizuje strategię ekspansji terytorialnej i okupacji pewnych części, unikając lub opóźniając wszelkie próby rozwiązania sporów sięgających lat 50. XX wieku, co powoduje jeszcze większe napięcia w tym regionie. Co zrozumiałe, włącznie z regularnymi przepychankami dotyczącymi Chin i USA. Także w graniczącej z Chinami Birmie z punktu widzenia spokojnego życia absolutnie nie wygląda to ciekawie. Sytuacja w Mjanmie pogorszyła się od zamachu stanu w 2021 roku, kiedy to wojsko przejęło władzę i stłumiło protesty. Od tego czasu trwa krwawa wojna domowa, a niedawno siły oporu rozpoczęły kontrofensywę przeciwko huncie, co spowodowało przesiedlenie ponad 660 tysięcy osób. Chociażby w zeszłą środę doszło do zdarzenia, w którym pociski artyleryjskie wystrzelone z miasta Lukai trafiły w chińskie miasto Nansan, raniąc 5 osób. Rzecznik chińskiego Ministerstwa Spraw Zagranicznych wyraził zaniepokojenie i wezwał do zaprzestania walk. Chiny oficjalnie apelują do wszystkich stron konfliktu o wstrzymanie ognia i zapobieganie podobnym zdarzeniom, zaznaczając gotowość do obrony swoich obywateli. Chiny radzą nawet swoim obywatelom unikanie podróży do północnej części Birmy i zalecają szukanie bezpiecznego schronienia lub powrót do domu dla osób tam już przebywających. Faktem jest jednak, że w rzeczywistości Chiny utrzymują stosunki z rządem w Birmie, co wynika z historycznych powiązań i wspólnych interesów. Są oni wprawdzie zainteresowani utrzymaniem stabilności w regionie graniczącym z Mjanmą, ale głównie ze względu na kwestie bezpieczeństwa granicznego, zwłaszcza w kontekście walk z grupami etnicznymi, które mają wpływ na bezpieczeństwo samych Chin. Jak więc sami mogliście zauważyć w toku dzisiejszego filmu, globalne wyzwania związane z utrzymaniem pokoju w różnych częściach świata to w XXI wieku nadal poważny problem. Tym bardziej, że za wszelkimi niepokojami stoją najczęściej wielkie tragedie zwykłych ludzi. Nierzadko masowe migracje, a nawet handel ludźmi. Problemy w południowo-wschodniej i środkowej Azji, takie jak niepokoje polityczne czy dyskryminacja społeczna, mogą podobnie jak w przypadku Ukrainy lub państw afrykańskich prowadzić do eksodusu różnych społeczności. A takie zjawisko z kolei wpływa na ogromne problemy migracyjne w państwach europejskich, ale także Ameryce. A wtedy oba te kontynenty i państwa na nich leżące muszą sobie radzić z konsekwencjami takich migracji ludności, zarówno w kwestiach społecznych, ekonomicznych, jak i politycznych.
Reasumując, omawiane dziś obszary azjatyckie to nie tylko tereny i państwa odległe od Europy, ale także integralna część globalnej układanki. Problemy i napięcia w tym regionie mają potencjał wpływania na światową równowagę gospodarczą i bezpieczeństwo, co sprawia, że są istotne dla globalnych graczy i całej światowej areny politycznej, szczególnie w obliczu konfliktu rozpętanego przez Kreml na naszym kontynencie. Narastające od lat napięcia między Chinami a Stanami Zjednoczonymi w kwestii niepodległości Tajwanu stały się swoistym polem bitwy między amerykańską dominacją a chińskim apetytem na strategiczną przewagę. Incydenty na Morzu Południowochińskim i Północnym wprowadzały i wprowadzają niepokój, a każda eskalacja ma potencjał przerodzić się w konflikt o globalnym zasięgu. W międzyczasie sama Rosja stała się czynnikiem destabilizującym poprzez umacnianie swojego sojuszu z Chinami i Koreą, a wspólna chęć tych trzech państw do przeciwstawiania się dominacji Stanów Zjednoczonych wywołuje więc u wielu z nas pewne zaniepokojenie. Tym bardziej, że Europa, w tym nasza kochana Polska, jest trochę jak między młotem a kowadłem. Cóż, stabilność i pokój z pewnością są kluczowe dla zachowania równowagi sił na świecie, stanowiąc podstawę naszej dalszej egzystencji jako gatunku ludzkiego. I wydawałoby się przy tym, że po tych wszystkich krwawych i tragicznych bataliach na przestrzeni wieków powinniśmy wreszcie zrozumieć, że skomplikowane kwestie terytorialne czy te dotyczące suwerenności powinny być rozstrzygane w sposób pokojowy. Ale obawiam się, że my ludzie nigdy tego nie pojmiemy. A w szczególności nie rozumieją tego ci, którzy bez względu na długość i szerokość geograficzną, jak tylko dorwą się do władzy, to od razu mają się za mądrzejszych od reszty i rządząc kompletnie nie liczą się z dobrem ogółu. Przykre i niestety do bólu prawdziwe. Ale co nas nie zabije jako ludzkości, to z pewnością wzmocni. Tego się więc trzymajmy, robiąc swoje i żeby nie zwariować. Tyle na dziś. Dziękuję za waszą uwagę i do następnego razu. Cześć.
Bednarski na kłopoty ma zawsze środek złoty. Czegoś się martwisz, co ty, proste to jak drut. Bednarski na kłopoty ma zawsze środek złoty. Weźmie się do roboty, zrobi cud.